Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. U nas już jesteśmy otwarci, także się cieszymy, ludzie już wracają do nas. Dzisiaj już mamy dwie wycieczki szkolne, także jest wesoło. A co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że muzeum się będzie rozwijało, wizja jest, koncepcji jest bardzo dużo. Dzisiaj się spotkałem z firmą budowlaną, która już mniej więcej przygotowała koncepcję łącznika i przejmujemy kolejne hale, adaptujemy na muzeum. Kiedyś w jakimś którymś odcinku powiedziałem, że muzeum się będzie przekształcało w część edukacyjną, naukową i to jest moim marzeniem, żeby troszeczkę szkolić, pokazywać od strony edukacyjnej nasze rzeczy, nasze eksponaty. Ta druga, ta już całkowita wystawa, bo tak mniej więcej z firmą budowlaną już jesteśmy dogadani, mamy harmonogram prac, że przed długim weekendem majowym 2025 otworzymy kolejne 3000 metrów kwadratowych. Dla nas to będzie naprawdę bardzo duże wydarzenie. W związku z tym już od jakiegoś czasu szykujemy się do eksponatów takich właśnie naukowych. Przyjechał przed chwileczką pierwszy eksponat. Poznajcie Marcina, Marcin Mróz, inżynier Marcin Mróz. Tutaj współpracujemy od jakiegoś czasu i tutaj zrobił nam Marcinek już pierwszy taki eksponat, że chciałbym wam oddać głos Marcinkowi, mądry, mądry kolega, który robimy takie bardziej troszeczkę nowoczesne, interaktywne rzeczy, które po prostu dla dzieciaków, dla ludzi technicznych będzie to ciekawe, żeby troszeczkę pojąć technikę motoryzacyjną, fizykę, bo też będziemy robili bardzo dużo urządzeń takich dotyczących fizyki, ale wszystko związane z motoryzacją.
Dzień dobry, cześć wszystkim. Jak najbardziej.
Przedstawiam wam pierwszy eksponat. Marcinek, opowiedz, co tutaj się dzieje.
Tomek, mnie bardzo dobrze zareklamowałeś. Mam nadzieję, że wszystko, co powiedziałeś, to jest prawda. To jest nasz pierwszy element kolekcji edukacyjnej. Jest to most. Most z samochodu dostawczego Lublin. Ten most ma nam za zadanie pokazać, jak działa mechanizm różnicowy każdego samochodu, który występuje. Jest to przygotowana lekcja dla każdego młodego i dorosłego człowieka, który chciałby zapoznać się z zasadą działania takiego mechanizmu. Przez tą lekcję przeprowadzi nas monitor, na którym jest wyświetlona każda informacja potrzebna do tego, żeby pobawić się tym stanowiskiem i też nauczyć się czegoś. Zasada działania jest bardzo prosta. Podchodzimy do stanowiska i możemy od razu dowiedzieć się, jakie to jest stanowisko i do czego to służy, aby przejść dalej, dotknij start. Specjalnie dla muzeum w Wenie zaprojektowaliśmy system bezdotykowy, system zbliżeniowy, tak więc nie będzie trzeba myśleć, gdzie nacisnąć. Wystarczy przyłożyć rękę do pola start i zaczynamy przechodzić przez tą całą lekcję.
Wytłumaczone jest, jak działa mechanizm różnicowy, co to jest mechanizm różnicowy, do czego służy ten mechanizm różnicowy. Opisany jest graficznie system działania i wytłumaczone jest, co do czego służy. Tablica również informuje nas o tym, że teraz mechanizm zostanie wprawiony w ruch, żeby zachować ostrożność podczas obsługi mechanizmów ruchomych.
I silnik elektryczny napędza teraz mechanizm różnicowy.
Tak. Za pomocą dźwigni możemy przebadać ten mechanizm różnicowy, poznać jego zasadę działania, zobaczyć, co się dzieje, jeżeli jedno z kół zostaje zahamowane, jak mechanizm różnicowy wybiera siły związane z poruszaniem się tego mechanizmu po drodze. Możemy również zatrzymać drugie koło. Możemy spowodować, że koła obracają się równe. Dlaczego mechanizm hamuje? Dlatego, że za pomocą tej dźwigni demonstrujemy zasadę działania mechanizmu przy skręcaniu pojazdu w prawo lub w lewo. Animacja pokazuje dokładniej to, co się dzieje wewnątrz obudowy. Mimo tego, że widzimy, co się dzieje wewnątrz obudowy, to i tak animacja pozwala nam dostrzec więcej, pokazuje, które koło jest zahamowane za pomocą strzałeczek.
No i co? No tak to wygląda teraz nasza praca.
Tak to wygląda.
Czasu mamy do końca kwietnia. To urządzenie już będzie tutaj w muzeum stało, więc jeżeli widzowie przyjdziecie do nas tutaj na zwiedzanie, przede wszystkim szkoły, to będziecie mogli już sobie też ten eksponat tutaj używać i oglądać. My działamy tutaj z kolegą Marcinem, bo chcemy do końca kwietnia zrobić kilkadziesiąt takich urządzeń. Będzie około 20-30, będzie taka duża sala, gdzie będziemy mogli po kolei przechodzić wszystkie takie nasze eksponaty. Dajcie znać w komentarzu, jak wy to widzicie, jak wam się podoba. Generalnie wiem, że macie wiele różnych pomysłów, więc dajcie znać, co byście jeszcze chcieli, żebyśmy zrobili tutaj w muzeum. Mamy tutaj mądre głowy i chcemy coś naprawdę takiego stworzyć naukowego, żeby to muzeum nie było tylko związane z samochodami, nie tylko samochody, bo ja mówię, budujemy kolejne 3000 m2, jest to bardzo duża powierzchnia. Nie chciałbym dokładać tylko i tylko samochody, tylko chciałbym też zrobić wiele takich rzeczy i też mamy jeszcze wiele różnych koncepcji, pomysłów na rozwinięcie muzeum.
No tak to wygląda. No dziękuję, poznaliście Marcina. Marcin jeszcze na pewno będzie tutaj z nami w kilku odcinkach.
No, czeka Was na pewno wiele niespodzianek.
Tak, tak, już mamy tutaj pomysły i... No i co? No to co? Proszę Was w komentarzu o jakieś koncepcje, co byście jeszcze nam podpowiedzieli, bo może coś nam widzowie podpowiedzą, co można zrobić, tak? Tutaj niedługo robimy przekrój samochodu, który będzie odpalał silnik, gdzie będą się wszystkie koła kręciły jeden do jednego, więc no i robimy kolejne modele różnego tego typu, więc czeka nas tutaj długa droga, ale no mówię, cały czas coś wymyślamy, koncepcje są, wizje są, także dziękujemy Wam serdecznie, no i pozdrawiamy z Oławy.
Zapraszam Was teraz do sekcji komentarzy, gdzie można podzielić się swoim pomysłem na nową część muzeum. A tymczasem zabieramy Was do firmy Jetronic, gdzie naprawiany był muzealny Mercedes. Witam Was serdecznie. Za chwilę odbierzemy naszego oliwkowego Mercedesa klasy S, który, jak się okazało, miał małe problemy ze zbiornikiem paliwa. Ta firma spod Wrocławia zajęła się kompleksowo całą naprawą, a za chwilę przedstawię Wam Jędrka, który zrobił tą całą pracę. Także chodźcie razem ze mną, zobaczymy Jędrka i zobaczymy Mercedesa. O, tutaj Jędrek już z Tomkiem rozmawia. Dzień dobry, panie Jędrzeju.
Dzień dobry bardzo, panie Kamilu.
Tutaj mikrofonik trzyma się. To co, przechodzimy do rzeczy?
Chyba. Do rzeczy.
Opowiadaj, co zrobiłeś w tym Mercedesie.
No nie tyle co sam ja, bo ja tutaj, wiesz, ręka mechaniczna i żeby to wszystko dojrzeć, a tak naprawdę Krzysztof się zajmuje, specjalizuje w naprawie regulacji i doglądaniu tych samochodów.
Mhm.
No autko przyjechało z problemem, wiadomo, nierównej pracy, ciężkie odpalanie i tak dalej, i tak dalej. No Krzysiu się do tego dołożył, widzieliśmy kłopoty, finalnie się okazało, że no, mamy jednak troszeczkę bałaganu w zbiorniku paliwa, wszystko się tam poprzytykało, filtr wyleciał z tego żur, więc po kolei no, szukaliśmy zbiornika, czekaliśmy, aż przyjdzie z Niemiec, zamontowany nowy filterek, nowa pompa paliwa plus regulacja, żyje to, chodzi, powinno być póki co dobrze. Jeszcze parę tam drobniejszych rzeczy typu przewodziki oddajemy, żeby sobie spokojnie mogło to pojeździć. Rozjeździmy to, mam nadzieję, nie będzie potrzeby wprowadzania korekt.
A ten nieszczęsny K-Jetronic, robiliście coś?
Zobaczymy. Nie uważamy, żeby teraz trzeba było tam jakoś specjalnie do niego zaglądać. Auto jeździ, dobrze się zbiera, daje to radę. Tak czy siak to zostawiamy, niech to się po prostu rozjeździ. Wymiana tego może być bardzo kosztowna, a na chwilę obecną uważamy, że niepotrzebna.
To chodź, pokażemy widzowi nowy zbiornik.
Za dużo to nie zobaczysz, musielibyśmy tę ścianę zdemontować, która go zakrywa. W każdym razie jest schowany za tą przesłoną tapicerowaną, tu ewentualnie kawałek wlewu, widzisz, piękny, oryginalny, nowy. Przyszedł, siedzi, nic się nie dzieje. Wyczyszczony, znaczy wyczyszczone elementy po drodze, jakieś tam drobnica, która potrzebna do montażu. Auto śmiga, więc czekają Was najbliższe kilometry na testowaniu.
Dobra, to może pod maskę jeszcze zajrzymy, co?
Zapraszam.
I powiedz mi, wy się zajmujecie tego typu naprawami na co dzień?
Tak, jest to nasza dziedzina Krzysztofa. On tu myśli, on główkuje, a realizację pozostawia wszystkim innym. Ustawił się, no.
Jak to jest dyplomatyczne nazwanie ciężkiej roboty.
No tak naprawdę teraz tutaj za wiele nie widać, jeżeli chodzi o ten sam wtrysk mechaniczny. Schowany jest pod filterkiem. Możemy go zdemontować, chyba możemy.
To dawaj, demontuj.
Chyba możemy, żeby mniej więcej móc pokazać, jak to działa.
Bo tyle osób, ile pytało mnie o ten Gadgetronic, to naprawdę łeb urywa, bo z tym każdy ma problem.
No to no zgadza się, wiesz, to stary pomysł niemiecki tak naprawdę firmy Bosch i wiele lat funkcjonowało całkiem niezawodnie. No niestety trzeba go dosyć regularnie doglądać i serwisować, wiadomo, to ma swoje lata. Więc pewne elementy się tam niestety no i zużywają, a przede wszystkim największym problemem, podejrzewam, jest bałagan, brud, który potrafi się pojawić. Choćby auto stało, zbiornik przyrdzewiał i się mogą od tego zacząć niemałe kłopoty. Ściągniemy ten dolot. No, najwięcej ciekawostek to się kryje tutaj. O co tu chodzi tak naprawdę? Przez filtr powietrza, który zdjęliśmy sobie, jest przepływ powietrza, który naciska na tą przepustnicę, tak można by to określić do współczesnego przepływomierza. Zaś urządzenie obok no, akumuluje w sobie ciśnienie paliwa i w zależności jak mocno się ta klapa spiętrzająca otworzy, tak dawkuje przewodami na wtryskiwacze ciągiem paliwo do komór spalania. I kwestia wyregulować to wszystko, dopilnować, żeby ciśnienia się zgadzały. Głównie na tym to polega. No, trzeba mieć troszeczkę wiedzy. Tu akurat mamy wyjątkowo prosty silnik, tak, starszej generacji, nie ma tu w zasadzie elektroniki. Mamy dodatkowy wtryskiwacz rozruchowy, jakiś tam czujniczek, plus jeszcze zawór regulujący ciśnienie w fazie rozgrzewania. Jest tam niżej schowany, też do niego zaglądaliśmy. Trzeba było go po prostu skontrolować. No kwestia regulacji. Analizator, pewne urządzenia, tam stoi taka piękna szafa z Boscha z lat 90. FSA, diagnostyczno-pomiarowa i ona jest tu niezbędna, żeby dokładnie zweryfikować pewne tematy, no ale nie ukrywam, doświadczenie Krzyśka to chyba najważniejsze, co jest dostępne, żeby sobie z tym poradzić.
Chodź tą szafę zobaczymy z ciekawości.
Zapraszamy, zapraszamy.
Gdzie jest ta magia Atari?
Tutaj jest ta magia Atari. Odpalamy jeszcze piękny monitor CRT. Wszystkie niezbędne czujki, podłączenia, lampa stroboskopowa, czujniki kleszcze do badania zapłonu. To wszystko mamy tu na wysiłniku. Bosch się uruchamia, chwilę to potrwa. No niestety w języku niemieckim, Krzysztof sobie radzi z zamkniętymi oczami, ja to z translatorem w ręku. Chyba że mi się uda na angielski przełączyć, wtedy lecimy z tematem o wiele prościej. Stara maszyna, to chyba jeszcze pamięta początek lat 90. Tak naprawdę to taki sprzęt, jak chłopaki posiadali tu w Polsce we Wrocławiu i nim naprawiali Mercedesy, BMW w tamtych latach, to chyba było top, co można było posiadać diagnostyki tych samochodów.
Ale w latach 90. to musiało kosztować tyle co dom.
Podejrzewam, że tak albo i lepiej. Podejrzewam, że tak. To były przepotężne kwoty, jak na tamte czasy. Nie znam szczegółów, może Krzysztof się wypowie, ale do dziś ta maszyna robi naprawdę świetną robotę. To jest złote narzędzie w dobrych rękach, nie? Diagnosty. Więc sobie działamy. No i również jednocześnie no, współczesne samochody, tak samo tutaj sobie Krzysztof tym bada, bo mamy, nie wiem, młodszy odpowiednik, tam też stoi już taki Bosch zielony, troszkę mniejszy, bardziej kompaktowy, wiadomo. Ma te same funkcje, oscyloskopy, badania i tak dalej. Diagnoza po OBD, no to tu nie było. Tu mamy jeszcze starego typu złącza diagnostyczne, jeżeli mówimy o samochodach z lat 80., 90., Mercedesy, BMW. I już można było się tam z tymi systemami połączyć, coś tam wydiagnozować, tak? I była tu taka możliwość, mówię, ciekawostka, sam chętnie poznaję tą maszynę, tu się co chwilę przyglądam Krzyśkowi, jak pracuje, co robi, szukamy wspólnie jakichś kłopotów i rozwiązujemy.
A tak na sucho coś pokażemy?
No sucho, o, co my tu mamy teraz? Forda podpiętego, wiesz co, nie za wiele chyba sprawdzimy. Nie za wiele.
Zobacz, czy Tetris jest.
Nie, Tetrisa nie ma ani Snake'a. To jeszcze nie te. Każesz mi po niemiecku na siłę. Słuchajcie, no tu można zbadać tak naprawdę, zapinając proste kleszcze na choćby przewody zapłonowe, podejrzeć sobie cykl spalania, jak to wygląda tak naprawdę. Już po prostym odczycie z ekranu oscyloskopu można wywnioskować, czy mamy problem tak naprawdę z wytworzeniem iskry, czy to jest problem z kompresją, bo nie mamy dobrego spalania. No to już mówię, oko diagnosty, doświadczenie. Tutaj można wiele. Wydaje się to naprawdę prymitywnym urządzeniem, ale potrafi zagnieść nie jeden nowy, że tak powiem, diagnoskop, tak, swoimi możliwościami. No, nie posiadają tego nawet diagnoskopy, no znowu rozbudowane oscyloskopy, to trzeba się tak całkiem porządnie doposażyć, żeby móc to pomierzyć.
No coś pięknego.
Coś pięknego, tak, to klasyka motoryzacji, klasyka diagnostyki tak naprawdę.
To możemy teraz wrócić. To teraz możemy wrócić do puenty, czyli komputer plus ręce Jędrzeja i sprawdzimy, jak odpala.
Let's go.
Narobiłem ci roboty, bo teraz wszystko rozmontowałeś.
Kluczyki, kluczyki, masz to masz. Odpali.
Odpali?
Tak, nie,
Osłonę od filtra zakładasz?
nie trzeba. Do regulacji, do diagnostyki ten filtr nie jest potrzebny. Zresztą, jeżeli mamy cokolwiek tam podregulować, to musi być on zdjęty. Odpalamy?
Zimny jeszcze w fazie rozgrzewania, to może mieć jakieś małe czknięcia w cudzysłowie. Tym bardziej pamiętajmy, że jeszcze potrzebuje troszeczkę się ten system rozjeździć, ale po rozgrzaniu, jak to Krzysztof mówi, ucieka spod nogi, więc będzie dobrze. Składamy, jedziemy.
Jędrzej, a powiedz mi, skąd taka korozja w tym zbiorniku?
Najprawdopodobniej długo stał. Niski stan paliwa, lata swoje ma, 70. Musiało to skorodować, to się zdarza, nie pierwsza taka sytuacja, gdzie trafiamy takiej ilości korozji. Niestety afektuje to w ten sposób, że dostaje się to w resztę układu paliwowego, a to już może narobić niezły szkód. Zakładamy, że z tą korozją on nie jeździł jakoś specjalnie długo, bo jak widać żyje, ma się dobrze i póki co nie robi problemów. Testujemy, zobaczymy.
To bardzo dziękujemy za naprawę, diagnostykę i wszystko to, co sprawiło, że ten silnik teraz pracuje pewnie jak w dniu, kiedy opuścił fabrykę.
Proszę bardzo, polecamy się na przyszłość, zapraszamy wszystkich, którzy mają podobne problemy, podobne samochody. Tutaj sobie z tym zapewne poradzimy.
A znasz cennik może takiej diagnostyki?
Słuchajcie, podstawowa diagnostyka, czyli no przyjazd, weryfikacja, choćby na tamtym właśnie diagnoskopie podstawowych parametrów, to tutaj rozmawiamy najprawdopodobniej o kwotach od 300-400 zł w górę. Jeżeli dochodzi dalsza część, czyli podnosimy auto, musimy zweryfikować, pomierzyć pewne elementy, choćby ciśnienie paliwa, sprawdzić drożność pewnych elementów, zdemontować je, rozebrać, jeżeli się da. To już indywidualnie ustalamy. Kontaktujemy się z klientem, żeby nie było nigdy zaskoczenia. Pewne rzeczy trzeba zamówić, trzeba na nie poczekać przede wszystkim. To nie leży w hurtowniach na półkach. Czasami czas oczekiwania na bzdurę to może być tydzień albo i dwa, albo i lepiej, w zależności o jakim aucie rozmawiamy, z którego roku. Można zrobić dużo. Pytanie, jaka jest dostępność części? To aktualnie może nas przystopować, chociaż mamy swoje źródełka i udaje się nieraz rzeczy wyciągnąć tak naprawdę gdzieś spod szaf, spod regałów i je móc zamontować.
Super, to jeszcze raz dziękujemy za wspaniałą robotę.
Dziękuję, dziękuję.
Prace w muzeum wracają do normalności. Zapraszam Was teraz na materiał z naprawy Setry, nagrany kilka tygodni temu, ale jeszcze nie był wyemitowany z powodu powodzi.
No co tam, Krzysiu, chwal się, jak prace idą.
O, pracę, pracę, pracę. No na razie pomału. Brak części, czekamy właśnie. Dzisiaj już dzwonił kurier, że przywiezie niektóre części. Ale co mamy, to robimy. Także dostaliśmy panewki do rury wybieraka biegów.
A wyfrezowaliśmy.
Wyfrezowane zostały.
A tak się martwiłeś.
Tak. Już są zrobione, nawet już są zamontowane. Biegi wyregulowane, działają.
No i nie mamy układu hamulcowego całego. Pneumatykę robisz od nowa.
Tak, pneumatykę, tak jak wspominaliśmy wcześniej, robimy od nowa. Części resztę za chwilę przyjadą. Dzwonił już kurier do nas. I w międzyczasie Paweł rozbiera silnik, osprzęt silnika ogólnie, kolektory, prądnica, to co niepotrzebne przewody, wszystko, magistrale wodne, pompę wody nawet zdjął, trzeba będzie przejrzeć, bo troszkę huczy ona.
Będzie czyszczony blok, malowany, tak żeby to jakoś wyglądało.
Zbiornika paliwa nie było.
Zbiornika paliwa nie było, musimy coś dopasować. I tutaj jeśli chodzi o zbiornik, on idzie w tym miejscu. To są pozostałości, które z niego zostały, to musimy raczej usunąć, dorobić nowe mocowanie. Będzie zbiornik wstawiony taki w granicach do 100 litrów, większego tu nie zmieścimy. Damy zbiorniczek taki 100-litrowy. Myślę, żeby dać plastikowy, to będzie jeździło w trasy, na wycieczki różnego rodzaju. Także z metalowym różnie. Będzie dłuższy czas stał, jakieś farfosle się odkładają.
Nie, to ma być metalowy.
Ma być metalowy?
Tak.
Jak szef mówi metalowy, no to coś metalowego wstawimy. Ale dobrze, żeby był z blachy kadmowanej, nie zwykłego czarnucha, tylko żeby to nie korodowało w środku, bo to różnie wiadomo jak bywa.
A z ropą chyba lepiej jest, nie? Niż z benzyną. No w benzynie tak koryduje.
Nie, też to będzie.
Tak?
Będzie, znając tak jak nasze polskie bizony. Jak stały przez zimę, korodowały, wszystko gniło, zapychało się.
Ale ropa taka tłusta jest bardziej niż paliwo.
Ale u dołu się skrapla wszystko, u góry znaczy. Woda paruje, w paliwie nawet ropa jest, skrapla się i to zawsze koroduje. Tu możesz zobaczyć, Kamil, już jest wybierak zrobiony. Ja to może wejdę do środka. Znaczy rura wzdłuż puszczona, tak nie zobaczysz tego, musiałbyś też tutaj kawałeczek skoczyć.
Biegi już ci wchodzą?
Tak, biegi wchodzą. Jest wszystko połączone aż do skrzyni biegów. Jest teraz o, biegi wchodzą i w tą stronę, i w tą stronę. Dużego skoku właśnie nie ma, ma fajnie, że ma taki mały skoczek. Nie trzeba szukać biegów, a na wybieraku jest raz. Tu jest wsteczny będzie. Nie wejdzie, bo jest akurat biegi, jak się ustawią, stoi, to nie wiadomo, auto nie jest w tej chwili w pracy. Ale wszystkie wchodzą. O, akurat ząb na ząb, tu jest wsteczny w tym miejscu.
To wstecz, no ale on wskoczy.
To jest w miejscu. Przedtem wchodził, po prostu zależy jak się tryb na tryb akurat wchodzi.
Mhm.
Kolejna rzecz, musimy, to można było przed malowaniem, hamulec ręczny stoi dęba, wszystko do rozbiórki będzie. Tak samo pedał sprzęgła jest zatarta tuleja.
Ma tam kalamitki, może ci puści. Widzisz, masz tu kalamitkę.
Kalamitka tu.
Tu masz. Tu, no.
To nic nie da, trzeba wszystko wyciągnąć, bo to nie ma szans tego ruszyć. To wszystko jest do rozebrania, wyprasować trzeba, wyszlifować i złożyć. Ten sam problem był też tu z tymi rzeczami, czy z biegami, tak samo wszystko było skorodowane, czy podpórka serwa hamulcowego. Trzeba to do zera rozebrać.
Wiesz, autobus był niekompletny, nie? On tak naprawdę, słuchaj, on nie ma całego środka, nic, my będziemy musieli to wszystko odbudowywać. Tak jak widzisz, teraz robisz hamulce, nie ma, nawet zbiornika paliwa nie było, osprzęt silnika brakuje, więc to trzeba wszystko odbudować. Ale fajnie, bo tutaj w zawieszeniu już zrobiłeś od Ursusa trochę części, nie?
Dopasowywać to budować. No zawieszenie, znaczy układ hamulcowy, już myśmy to wspominali wcześniej.
Od 30, tak? Czy jak?
Układ hamulcowy, czyli cylindry hamulcowe będą od 30, Pompka sprzęgłowa od 30, wysprzęglik od Zetora, serwo hamulcowe od Stara 1142, tak samo pompki hamulcowe ze Stara 1142. Ratujemy się czym możemy.
Złożymy na polskich częściach.
No na polskiej, w razie czego pojedzie gdzieś trasę, awaryja jakaś czy co, odpukać, idzie do sklepu kupić cylinderek czy pompkę
No ale widzisz, jak cylinderki są takie, jak Mercedes montował, takiej samej średnicy, wielkości, no to kurier dzwoni.
tej samej średnicy i tego. O, właśnie dzwoni kurier, ja odbiorę, bo na pewno przywiózł paczkę. Halo? O, i w prawo, w prawo, w prawo, już widzę. Już wyszedłem, tutaj do góry rękę mam. Także Kamilek, mamy paczuszkę, mamy hamulce, będziemy działać dalej. Dzięki, do widzenia. Także mamy.
Ty, ale szczęście mam.
Załapałeś się.
Na wizji normalnie kurier.
No i po kolei. Serwo hamulcowe. Zastąpimy je tamte serwo, tą dużą puszkę, która tam leży, jest niesprawna. Do tego mamy puszkę. I o co chodzi z tą puszką? Gdzieś znajdę resztę. O! To jest bardzo prosty układ hamulcowy. Puszka będzie zamocowana jedna i druga w ramie. Do tego pompka. Pompka przychodzi, tak na przyłożę tylko, w tym miejscu. I będą takie dwa zestawy, jedna oś, druga oś. Przy naciśnięciu hamulca zawór puszcza powietrze na puszkę i pompki robią resztę swoją robotę. Także to jest takie, o, jeszcze zbiorniczek do tego jest. Także to jest takie najprostsze, najpewniejsze rozwiązanie. Już takich dużo przeróbek robiłem i nigdy nie ma z tym problemów. I mamy takie dwa zestawy, czyli jeszcze druga pompka. No druga puszka jest też spakowana, możemy ją otworzyć.
Będzie taka setra na polskich częściach.
Setra na polskich częściach. Czyli praktycznie do układu hamulcowego, oprócz tylnych przewody gumowe już mamy.
Przewody musi zakuć, nie?
Jeden już przyszedł, drugi zaraz podejdę, bo w sklepie coś nie doszedł do nich. A metalowe przewody mamy nasz całą szpulę kupionego, tam 6-3 mm średnicę. I będziemy sami końcówki na długość dopasowywać, zagniatać. Czyli tak o, zawór to jest, będzie pod cięgno pedała podłączone, z butli powietrze idzie, pierwsza oś idzie na górną pozycję, druga na dolną pozycję i tak samo wyjścia. To są obojętnie, które wyjście, resztę do zaślepienia są jedno wyjście pierwsza oś, dolne wyjście tylna oś. Dlatego, tak jak mówiłem wcześniej, zasilani są zawory zwrotne, gdyby któryś przewód szczelił, zawsze jedna oś zostaje działająca jedna oś jest wtedy.
Hamuje.
Na tyle ma powietrza, że zdąży się wyhamować bez problemu, na kilka razy.
Jak pojedziemy w Alpy, hamulce muszą być sprawne.
Jeszcze może retarder założymy. <laughs> Górskie hamulce.
Ale ręczny jest mechaniczny.
Ręczny jest też, mechaniczny normalnie na dźwignię linki idą, tam wszystko wisi pod autem jeszcze odkręcone, że ręczny tak samo będzie i tak właśnie dlatego mówić, na ręcznym musi być dla bezpieczeństwa tak samo, dodatkowa awaryjny, tak zwany hamulec.
A dobra, dobra. To może teraz zobaczymy, co w Warszawie się dzieje. Warszawę szykujemy, chcemy ją pokazać na Retro Motor Show, na naszym stanowisku, na targach w Poznaniu. 20-22 wrzesień, ten weekend, tam będą targi, jedziemy całą ekipą. Krzysiu, ja ciebie też zapraszam, Dawidek też. I widzowie pewnie będą chcieli was poznać, no to już musicie być. No i Warszawę chcemy zabrać, więc może zapytajmy od razu Dawida, jak sytuacja z Warszawą.
Panie Dawidzie, jak sytuacja z Warszawą?
Witam, witam. Sytuacja z Warszawą, no coraz lepiej. Warszawa po prostu da się lubić. Jak widać, perfekcyjna pozycja. Robimy cały czas z instalacją i jedziemy do przodu. Także tutaj jest coś pięknego. Praca przy Warszawie jest esencją marzeń.
Wyczuwam nutkę sarkazmu.
Zaraz zobaczymy, czy zadziała i teraz tutaj mamy naprawdę po prawie całym dniu. Zobaczymy, czy zadziała oświetlenie części mieszkalnej. Bo to jest bardzo ważna rzecz i zaraz przekręcam stacyjkę i to będzie wielki moment. Także ta żarówka, która jest, jest to żarówka taka kontrolna, gdzie docelowo będzie oświetlenie części mieszkalnej, sypialnej, mieszkalnej i bytowej. Więc spróbujemy tutaj, przekręcam zapłon 3, 2, 1, zobaczymy, co się działa.
To jest dokładnie teraz? Jest!
Działa, także mamy oświetlenie. Jesteśmy ku końcowi. Podświetlenie tylnej rejestracji też już dzisiaj udało się doprowadzić. Będzie na pewno działać, będzie podświetlać rejestrację. Więc można powiedzieć, że skończone wycieraczki dzisiaj również, podświetlenie, które też troszeczkę czasu nam zabierało. Ale jestem szczęśliwy, ponieważ tak, natryski działają, wycieraczki działają, są dwubiegowe są, kierunkowskazy działają, cała instalacja, można powiedzieć, wraz można tutaj zerknąć z podświetleniem deski zegarów, które jest w dwóch wariantach, jaśniejszym i ciemniejszym, jest sprawne. Także naprawdę coś pięknego, coś pięknego, jeszcze troszeczkę pracy, troszeczkę dni, które trzeba tutaj poświęcić i będzie wyjątkowa Warszawa, która będzie Warszawą kamperem.
To będzie Warszawa z debiutem w Poznaniu.
To będzie ciekawe.
Dzisiaj już wiemy, że z powodu powodzi plany zupełnie się zmieniły i Warszawa Kamper musi jeszcze poczekać na swoją premierę. Dziękuję za zobaczenie materiału. Zapraszam do subskrypcji kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.